Yo, z tej strony 2high, jesteśmy wiadomo gdzie, mam 593 zł w balansie i oczywiście z kodzikiem 2high 10% bonusu, darmowe 2 zł 10 groszy na przetestowanie strony. Dużo metod płatności, bo macie bliki, skiny, przelewy, krypto, karty, PaySafe, Google Pay, Apple Pay. No i co do skinów, to 10% bonusu, jeżeli używacie skinów. Darmowe 2 zł 10 groszy z moim kodem oczywiście, ale to jest natychmiastowe, nie trzeba czekać 8 dni. Piękna sprawa, działa to na podstawie limitów, więc widzicie, jak jest. Oprócz tego 593 zł, trzeba coś zrobić. A co możemy jeszcze zrobić? Pokazać wam prezenciki do ładowania za ponad 5 pak. 5 pak? 5 koła. That's right, kodzik 2high 8,40 do ładowania i taki prezent można otrzymać. Wszystko tu jest napisane. Serdecznie polecam, zapraszam, pokazuję i objaśniam. 593 zł to jest naprawdę potężna skrzynka. Macie naprawdę ciekawe procenty tutaj na ciekawe rzeczy, ale nie stać mnie na nią w tym momencie. Może jak naotwieram się innych, to w końcu nam starczy. Anarchia czy Beast? Ja bym otworzył Beast Case'a. 252 zł. Błagam. Kumisio Dragon. W Exchangerze możecie wymienić sobie do 20 skinów na 1, 2, 3 inne. Jak coś kosztuje to samo, dostajecie to samo, na jak jest tańsze, dostajecie cashback, od razu wam trafia do balansu. My sprzedajmy, no nie wiem, już odchodzę od zmysłów. Czemu my nie możemy nic dobrego dropnąć? 4, 2, 0, jedna skrzynka. To jest all-in, to jest all-in praktycznie. That's right, that's right, that's right, to jest wygrana, 600 zł, czyli odrobiliśmy się już. Ciupka do przodu, ciupka do przodu, all-in, weszłem, rozszerzyłem. Co ciekawe, weźmy sobie w tą bitwę. I teraz, jeżeli ktoś przegra, jeżeli przegramy, ma 1% gwarantowanego zwrotu, więc zawsze coś do was wraca, więc tutaj dostaniemy 50 groszy, to zawsze coś. To nie jest tak, że przegrywacie wszystko. Druga skrzynka, no chyba nie wygrywamy. Jo, cię kręca. 150 dla niego. No nic, dostaliśmy jeszcze tokeny, tokeny sklepu bitwy skrzynek możemy sobie tu wymienić na pewniaczki, na pewne nagrody, na przykład tego Radroda byśmy mogli sobie płacić prawie już. A jak nie, to dwa skiny, Phantom Disruptor, Xoxo, nie wiem, no ja nie wiem, jak to połączyć, nie liczyłem. Phoenix Marker, Xoxo, później w Exchange wymiana i jazda, jazda, biała gwiazda, wypłacacie co chcecie. Więc stwórzmy swoją bitwę w tym momencie, sprawdźmy, co tu ciekawego można sobie przykleić, strzelić, tutaj Overpass 2024 Collection. No dobra. Overpass 2024. 20 skrzynek i jedziemy z tym. Dobra, standard. I mam nadzieję, że uda się wygrać.
No i co? No trzeba chwilkę poczekać, może ktoś bije. Jak nikt nie wbije, to jest zawsze opcja dodania bota. Co jest fajne na CSGO Skinsie, że naprawdę nie musicie czekać długo. Jeżeli ktoś bije od razu, a co często się zdarza, to fajnie, a jak nie, to dodajecie bota, też lecicie. Bo ja na przykład dzisiaj nie chcę czekać nawet 5 minut, 5 minut, nawet minuty. Chcę od razu wyników, chcę od razu rezultatów tutaj całej tej bitwy, całego... Uuu, opłacało się, Krakał. Wy wiecie, wy widzicie, co to jest, wy widzicie, co to jest? I jak pięknie, jak pięknie oddało. Naprawdę, naprawdę jest czym się pochwalić. Czy jest najlepszy skin tutaj? Prawie, prawie. Ale i tak, to jest tak piękny rezultat bitwy. Bo jeszcze teraz się farmimy, możemy jeszcze coś więcej dodropić, może on coś dropnąć. Jeju, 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 jeju. Byle żeby nie dropnął nic lepszego od nas, bo będę płakał. Ale jak na ten moment to wygląda, jakbyśmy my byli tymi, co wygrywają. Więc o to nam chodzi, o to nam chodzi, widzowie. Mój kochany widz, najukochańszy. Jest nieźle, jest nieźle. Nie, nie ma tragedii, nie ma tragedii, jeśli naprawdę dobrze. Jazda. <laughs> 1264. Błagam cię. CSGO, z kimś. Czy możemy dostać więcej? A i 1270. Okej, jeszcze dwie, jeszcze dwie. No jak na razie fajnie, bo wbija nam duże siopy. Wbija nam naprawdę duże siopy do ekwipunku. I co? Ja chciałbym zakończyć tak pozytywnym akcentem jak ta wygrana. Wygrywamy, dziękuję wam za oglądanie, zapraszam do subowania, lajkowania i komentowania. Dzisiaj kończymy z 1741. Następnego. Yo!